Szybki rozwój przemysłu razem z rosnącą populacją zmieniają scenariusz naszego świata. Faktem oczywistym jest także to, że z całym przyrostem ludności i rozwojem globalnym zapotrzebowanie na zasoby stale wzrasta, a z nim obserwujemy dramatyczne zwiększenie popytu na energię całkowitą. Zasoby są ograniczone, a popyt na nie pozostaje jednocześnie nie nieograniczony. Wszystko wskazuje na to, że nie ma czasu na debatę. Nadszedł czas, aby zacząć działać.
Well, the EU is facing enormous challenges with regard to the energy supply and consumption. Not only the EU has committed itself to reduce greenhouse gas emissions by at least 20, if not 30% by 2020, but also there's a genuine strategic concern about the continuity of supply.
W Unii Europejskiej, podobnie jak na całym świecie, rozważane są różne poważne kwestie w odniesieniu do wpływu produkcji energii na środowisko i ciągłości dostaw energetycznych. Paliwa kopalne, takie jak węgiel, ropa i gaz, zapewniają 85% energii naszej planety, ale ich zaopatrzenie nie jest niewyczerpalne. Ogrzewanie i chłodzenie budynków stanowi około 40% całkowitego zużycia energii w świecie zachodnim. Poszukiwanie rozwiązań opartych na wspólnej infrastrukturze w celu zwiększenia wydajności ogrzewania i chłodzenia w pomieszczeniach jest zatem koniecznym warunkiem dla stabilizacji światowego zużycia energii i zanieczyszczeń w przyszłości. Niemniej jednak wspólna infrastruktura jest znana jedynie w ramach dostaw energii elektrycznej. Niezwłocznie potrzebna jest koordynacja celów politycznych w zakresie zrównoważonego rozwoju systemów energetycznych na całym świecie.
We have known this technology for 100 years, but it seems that if you have a large problem, you also have a very, very complex solution. But it's not needed here. If you have this kind of systems, you can solve lots of the energy problems, but looking where have we a resource and where have we demand and connect it with pipes. That's very simple.
Both in a very short run, but also in a longer run, the district energy system is superior to other energy supply systems.
Zaletą tego systemu jest wieloźródłowa korzyść czerpana z zasady sieci ciepłowniczej i jej możliwości do bardziej wydajnego wytwarzania zrównoważonych źródeł energii na dużą skalę gospodarczą.
It's our experience that the most efficient way to use biomass is to use it in large scale. It's much more cheap to use wood chips, wood pellets, also solar collectors and geothermal energy if we can do it in large scale compared with individual solutions.
Najczęściej wskazywanymi korzyściami sieci ciepłowniczej przez jej klientów są wygoda, łatwość obsługi i niezawodność serwisu. Większość systemów sieci ciepłowniczej działa w 4/9 niezawodności, co oznacza, że usługi dostępne są w 99,99% czasu w ciągu roku. W rzeczywistości niezawodność operacyjna jest stemplem probierczym branży sieci ciepłowniczej.
Well, in Europe, 3/4 of the population live in cities, and almost 70% of all energy demands occur in cities. And this density offers certainly great opportunities. And heating plans allow to have a close look on where are the heat sources in an urban environment and where are the heat sinks, and to make it possible to link these without using extra fuels or extra energy sources. And if the EU speaks about the third industrial revolution when referring to its energy targets, that revolution requires a system change that can only be driven by systematic planning.
Najnowsze wytyczne z Komisji Europejskiej bardzo popierają sieci ciepłownicze i chłodnicze. Zaleca się je jako praktyczne i postępowe systemy energetyczne, szczególnie w zakresie nowych inwestycji lokalnych. W obecnej chwili nie mówi się o wymogach, ale o zaleceniu, lecz jest to krok we właściwym kierunku.
So the big news is that within the new directive, the EU wants to promote renewable energies in different sectors, including the heating and cooling sector. So member states will be required to draw up national plans and to set targets for the different sectors and explain how they're going to reach those targets.
And this includes outlining, first of all, give consideration to the need of establishing new district heating networks and or expanding existing district heating and cooling networks and or refurbishing existing district heating and cooling networks.
Ziemia powinna być przyjemnym miejscem do życia, z obfitym zaopatrzeniem udostępnionej energii oraz czystym i zdrowym środowiskiem dla przyszłych pokoleń. Jest to wydajne i ekonomicznie opłacalne rozwiązanie dla lokalnej społeczności, będące jednocześnie rozsądnym wyborem dla naszego otoczenia. Musimy zmienić sposób myślenia o energii na przyszłość, a jedynym rozwiązaniem tego jest uczynić to na skalę globalną. Wszyscy razem.